Marek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moje nazwisko Rafał Żurawik. Ktoś do mnie dzwonił dzisiaj z tego numeru, moja partnerka odebrała.
A tak, zgadza się, witam. Panie Rafale, sierżant Marek z tej strony z Komendy Powiatowej Policji w Węgrowie. Panie Rafale, ja do pana dzwoniłem w takiej sprawie, gdyż muszę pana przesłuchać w charakterze podejrzanego. Prowadzę takie postępowanie dotyczące znęcania się nad małoletnią. W związku z tym, panie Rafale, no muszę panu przedstawić zarzut, przesłuchać pana w charakterze podejrzanego, ponieważ w tej sprawie jest pan skazany jako osoba podejrzana.
Dobrze, bo ja nie współpracuję już z korporacją Policja. Jeżeli są wobec mnie zarzuty i co jest paradoksem, że to trwa pół roku, kiedy tej nie ma tego gówniarza, na którego były złożone wniosek o demoralizację, ale sąd się w ogóle tym nie przejął. Jeżeli jakiś gówniarz mnie pomawia, to trzeba mieć naprawdę jakiś konkretny dowód na to, żeby mnie postawić zarzuty. Jeżeli takich zarzutów nie ma, a policja jest od tego, żeby, nie wiem, moje...
To znaczy zarzuty są, to właśnie panu powiedziałem, że muszę panu przedstawić ten zarzut, który już został wydany, postanowienie zostało przedstawienie zarzutów.
Tak, właśnie, no dobrze, no.
Panie Rafale, znaczy krótko, bo nie bardzo mi się chce wchodzić z panem w takie dyskusje. Ja muszę pana przedstawić w charakterze podejrzanego. Umówimy się na jakiś termin, czy wystawiać panu wezwania, gdzieś tam szukać pana, nie wiem, ścigać, doprowadzać?
Nie, proszę pana, nie tylko oficjalnie, jeżeli firma policja będzie mnie ścigać, będzie moja odpowiedź.
Znaczy nie wiem, co ma pan na myśli firmą policja, wie pan, ja nie chcę w takie dyskusje wchodzić.
To jest firma policja. Nie zawarłem z wami umowy żadnej handlowej.
Czyli rozumiem, że nie stawić się pan na wezwanie, tak?
Nie, proszę pana, pan do mnie dzwoni, znaczy ja do pana dzwonię, ale pan do mnie dzwonił wcześniej i proszę użyć drogi takiej, jaka powinna być zgodnie z procedurami. Proszę wysłać takie powiadomienie, czy ja to przyjmę, czy nie, to jest moja już osobista sprawa.
Znaczy wie pan, zgodnie z procedurami to tak naprawdę ja panu mogę wyznaczyć termin telefonicznie, no ale dobrze, no nie będziemy się tutaj przepychać słownie.
Nie, nie musi pan, dlatego że, proszę pana, ja panu nie dałem numeru telefonu i pan nie jest...
No nie, nie musi pan, wie pan, ja panu mogę tak naprawdę w tym momencie wyznaczyć termin słownie, no ale dobrze, no zrobimy to tak, że wyznaczę panu termin drogą pocztową, jeśli pan tak sobie życzy.
Wie pan co, bo tak, my się nie znamy i teraz tak, to nie chodzi o
No pewnie się poznamy niedługo, panie Rafale.
natomiast,
Dobrze, panie Rafale, no już ustaliliśmy to, co mieliśmy ustalić, bo tak naprawdę to ja tylko po to...
ale czy mogę dokończyć,
No ale wie pan, ja z panem nie będę wchodził w takie dyskursy, prawda, proszę pana,
Czy to po co pan ze mną chce w ogóle rozmawiać, jeżeli pan nie chce ze mną rozmawiać?
jakiś pan tutaj używa słowa w stylu, nie wiem, firma policji, to tak wie pan, nie bardzo wiem, o co panu chodzi w tym momencie.
Ja nie rozumiem tego. To jest firma Policja, korporacja, firma ochroniarska. To jest zarejestrowana jako firma ochroniarska. Ja z wami, moje...
Ale jak to firma ochroniarska? O co panu chodzi w tym momencie?
Proszę pana, wy mnie nękacie, to ja złożę zawiadomienie w tym momencie, że firma Policja mnie nęka, bo nękacie mnie i moją rodzinę i moje dzieci. Ja bym chciał, żeby firma Policja się ode mnie w końcu odpierdoliła, ponieważ ja żadnej umowy handlowej nie podpisywałem z Firmą Policja. I jeżeli coś firma Policja ode mnie chce, dlatego że gówniara złożyła na mnie zawiadomienie fałszywe i wy nie potraficie tego zweryfikować, czy to jest prawda, czy nie, i to mówi mitomanka, osoba zdegenerowana, patologiczna, to na każdego można w tym kraju złożyć zawiadomienie i go postawić jako oskarżonego.
Dobrze, panie Rafale, no do niczego nie prowadzi ta rozmowa, to panu tylko tyle.
Oczywiście, że do niczego nie doprowadzi, na pewno.
No to w takim wypadku no wyślę panu wezwanie poseł, tak jak pan sobie życzy, no wyznaczony przeze mnie termin. Dziękuję bardzo za rozmowę, do widzenia.
Nagranie pochodzi od firmy Policja, oddział handlowy w Węgrowie. Dotyczy fabrykowania dowodów z zeznań świadka kompletnie niewiarygodnego i w swoim opętaniu chęci zemsty za trzy opublikowane przeze mnie filmy, które będą znajdowały się pod nagraniem. Nagrania z przedstawicielem handlowym, policjantem, tak zwanym funkcjonariuszem w Węgrowie. Wezwanie do firmy Policja jest zmuszaniem mnie do nawiązania umowy handlowej z firmą Policja. Firma Policja jest zarejestrowana w Nowym Jorku jako firma ochroniarska. Ma nadany NIP i REGON, taki sam ma status działalności gospodarczej jak na przykład dystrybutor paneli słonecznych. Jeżeli do mnie dzwoni przedstawiciel handlowy paneli słonecznych i ja nie wymarzyłem sobie paneli na dachu, to rozłączam się, nie nawiązuję kontaktu handlowego. A jeżeli firma Policja zmusza mnie do nawiązania takiej współpracy handlowej, w tym momencie popełnia przestępstwo. Jest takie przysłowie: policja, kurwa i złodziej na jednym jadłowozie.